W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Najwyższy chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca i daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję, doskonałą miłość, zrozumienie i poznanie, abym wypełniał Twoje święte i prawdziwe posłannictwo. Amen. Tak jak wcześniej zapowiedziałem, będziemy dalej kontynuować rozważania w tej pierwszej konferencji na temat tych przykazań modlitwy. Tak podzieliłem sobie, żeby w każdym dniu rozważyć trzy. Więc przejdźmy do drugiego przykazania modlitwy. W modlitwie jak w przyjaźni zwróć uwagę i szukaj nie siebie, ale swojego przyjaciela. Już trochę o tym powiedziałem wcześniej, w tej, w tym pierwszym, przy, przy okazji omawiania tego pierwszego przykazania, zacznij się modlić. Jeśli mówimy, że modlitwa jest dialogiem, jeśli mówimy, że modlitwa jest rozmową, jeśli mówimy, że modlitwa jest przyjaźnią z Panem Bogiem, w takim najszerszym tego słowa znaczeniu, generalnie to wiemy, bo przecież posługujemy się takimi definicjami, modlitwa jako rozmowa z Panem Bogiem, to musimy zawsze pamiętać, że przed nami stoi On, że to nie jest nasza prywatna sprawa albo jakaś indywidualna tylko rzecz. Mam wrażenie czasami, że my podchodzimy do modlitwy jako do swego rodzaju czarodziejstwa, do zaklęć, ponieważ zwracamy bardziej uwagę na siebie samych, na poprawność wypowiedzi, na poprawność naszego zachowania, przynajmniej domniemaną poprawność, aniżeli na fakt, że On jest przed nami. I czasami w tym, co robimy i co chcemy nazywać modlitwą, ten Pan Bóg nam do niczego nie jest potrzebny. Niestety taką uwagę trzeba zaraz na początku tu powiedzieć, zwrócić na to uwagę. Czy my rzeczywiście spotykamy się z Panem Bogiem i On jest dla nas najważniejszy. Jakby wracając do tej, do tego porównania z wchodzeniem do autobusu, to przecież wejście do autobusu nie jest jakąś rzeczą nadzwyczajną. Możemy wejść, po prostu stać, możemy stać na schodach, możemy stać gdzieś dalej, możemy usiąść w pierwszym, na pierwszym wolnym miejscu, możemy gdzieś na swoim ulubionym miejscu siedzieć i, i nikt więcej Nie jest mi do tego potrzebny. Nikt więcej nie jest mi do tego potrzebny. To jest to moje miejsce i, i tyle. I, i tak często robimy, że wchodzimy do autobusu, zajmujemy swoje miejsce, przemieszczamy się od miejsca A do miejsca B, wysiadamy i, i cała, cała filozofia. A modlitwa jest właśnie nie tyle wejściem w ten autobus, nie tyle zajęciem swojego miejsca, ale właśnie zauważeniem przyjaciela. My mamy na niego zwrócić uwagę. Co więcej, zauważyć, że on w tym momencie staje się dla nas podarunkiem. Jakby znowu kontynuując to porównanie, to on nam czyni dzień pięknym. Nie ten autobus, do którego weszliśmy, nie to, że siedzimy na miejscu, ale że właśnie w tym autobusie, na tym miejscu spotkaliśmy naszego przyjaciela. Spotkaliśmy tego, który jest, który niejako wnosi promienie słońca w nasze życie, który rozwesela cały dzisiejszy dzień, bo go spotkałem. Może się go spodziewałem spotkać w tym miejscu, może niespodziewanie, ale to on jest właśnie tym, który, który, jak to dzisiaj młodzież mówi, robi robotę. To jest on tym, który, który ten dzień, cały mój dzień zmienia. Nadaje mu jeszcze większą wartość, niż on by miał samą w sobie. Zwracać uwagę. To jest ważna rzecz, żeby zwracać uwagę na Pana Boga. Nie mijać się z Nim, bo w gruncie rzeczy nasza codzienność w dużej mierze jest właśnie takim mijaniem się z Panem Bogiem. Mijaniem się z Panem Bogiem, bo za każdym razem, kiedy nie żyjemy w tej Bożej obecności, mijamy się z Nim. Ja nie mówię tego jako wyrzut, dlatego że jestem świadomy, że każdy i każda z nas jesteśmy w jakimś etapie tego naszego życia z Panem Bogiem i ten dar życia mistycznego zawsze jest darem. My się możemy do niego przygotowywać, możemy w jakiś sposób przez praktykę podejmowanych modlitw, nazwijmy to tak, przygotowywać się na ten dar życia mistycznego, kontemplacyjnego, ale on zawsze będzie darem. To będzie zawsze podarunek. I my mamy podejmować te starania. Mamy świadomie zauważać Pana Boga, zwracać na Jego uwagę. Ale no niestety tak jest, że w tym całym, <clears throat> w tym całym naszym codziennym życiu, w tej powszedniości, bardzo często mijamy się z Panem Bogiem, jakby Go nie zauważamy. A im mniej świadomie zwracamy na Niego uwagę, tym też bardziej się z Nim mijamy. W innych, może ważniejszych momentach naszego życia. Ile jest takich momentów, zauważmy, które nas denerwują, które jakby zmieniają nasze postępowanie. Stajemy się gwałtowni, wybuchowi. To, to jest właśnie owoc tego, że zapominamy, że On jest z nami, że gdzieś minęliśmy się z Nim. Albo nie, nie zwracamy uwagi, nie uczymy się od Niego, nie przyjmujemy to. Chcemy teraz właśnie Jemu coś dać. Myślimy, że oto ten Pan Bóg będzie szczęśliwy, bo coś od nas dostanie. Panu Bogu nic nie potrzeba. Nic nie możemy Mu dołożyć. Mszale. W internecie można też ten tekst znaleźć. To jest czwarta modlitwa na dni powszednie okresu zwykłego. Czwarta modlitwa. Tam się modlimy właśnie wyznając to, że nasze modlitwy niczego Tobie nie dodają, ale się przyczyniają do naszego zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. To, że my się modlimy, to Panu Bogu niczego nie doda. On nie będzie szczęśliwszy, jeśli my tę modlitwę odmówimy, albo jeśli się pomodlimy, mówiąc tak kolokwialnie. Nie będzie szczęśliwszy. To dla nas jest okazja, modlitwa jest taką okazją do tego, żeby Pana Boga tu i teraz wpuścić w swoje życie, posłuchać Go, dowiedzieć się coś o Nim więcej i więcej i więcej, właśnie po to, żeby w miarę tego wzrostu, zaciekawienia wzrastała u nas również świadomość tego, kim ten Pan Bóg dla nas jest. Poznajemy bardziej, więc możemy kochać bardziej też. To jest ważne, żebyśmy nie szukali jakiegoś swojego samozadowolenia. Modlitwa nie ma nam dawać samozadowolenia. O, jak dobrze się pomodliłem. Ma nas uświęcać. Ma być dotykiem świętości. Może być trudna. Może być nawet i bolesna. Może by, możemy się czuć niezadowoleni z naszej modlitwy. Sami wobec siebie. Co nie znaczy wcale, że tej modlitwy nie było, albo że ona była zła. Jeśli tylko zwracamy uwagę na Niego i przyjmujemy to, co On nam mówi. Zauważcie, że bardzo często jest tak, że ktoś nam mówi prawdę, która nam się nie podoba i która nas wręcz czasem boli, boli nasze sumienie, że ktoś nam zwrócił uwagę na nasz grzech. I to są ważne słowa, mimo tego, że my się z tego powodu czujemy niezadowoleni albo nawet i, i mamy kiepski humor z tego powodu. A mimo to te słowa były ważne i na miejscu. Bylebyśmy chcieli też z tego wyciągnąć naukę. I w związku z tym dalej, kolejne to trzecie przykazanie, ważniejsze jest nasze słuchanie, aniżeli mówienie.
W modlitwie, tak jak w przyjaźni, ważna jest umiejętność mówienia. Trzeba potrafić mówić. Proście, a będzie wam dane. Jest w Starym Testamencie taka scena, gdzie, gdzie Bóg mówi do króla: proś. Przez, przez proroka to mówi: proś Pana Boga, a On ci da. A król: nie będę prosił. Nie będę prosił. I, i może być w nas też takie, takie pokuszenie, że oto nie będzie. Bóg wie z góry, co ja potrzebuję i powinien mi to dać. A jednak mimo wszystko Ewangelia, dobra nowina, nakłania nas do tego, byśmy jednak mówili. Nie dla Niego, ale dla siebie. Abyśmy między innymi właśnie prosili. Może właśnie dlatego, żebyśmy sobie poprzez to proszenie uświadamiali, jak niewiele mamy, a wszystko, co mamy, to dzięki Niemu. To z Jego, z Jego podarunku. Ja mam taką swoją prywatną teorię, teorię i praktykę, to będzie dalej też, żeby za każdym razem, kiedy, kiedy prosimy, podziękować. Przynajmniej trzy razy. Trzeba jednocześnie i prosić, umieć prosić i umieć dziękować. Trzeba nauczyć się mówić do Pana Boga, ale też trzeba się nauczyć milczeć wobec Pana Boga i słuchać. Mamy rozmaite rodzaje milczenia. Jedno będzie milczenie zacięte, właśnie nie będę cię słuchał, nie będę z tobą rozmawiał. Jakże często jest to praktyka w naszym życiu, bo się obraziliśmy na kogoś, kto nam coś powiedział. Czasami nam mówi prawdę, nie będę z tobą rozmawiał, nie będę z tobą rozmawiała, a jest obok tego jeszcze inne milczenie, właśnie takie święte milczenie. I znowu przypomina mi się taka trochę dygresja yy, klasztorna, taka trochę, taki, taki przykład, że tak powiem, kaznodziejski, yy, gdzie kiedyś, dawno w klasztorach były tabliczki na korytarzu Sacrum Silentium, święte milczenie. Milczenie, które ma nas zbliżać do świętości. Milczenie, które ma nas uwrażliwiać na obecność świętości. Że nic z tego, że to jest zwykły korytarz, ale tu jest świętość. Tu, moglibyśmy powiedzieć, tu też jest świętość. W tym miejscu też jest obecny Pan Bóg. Spróbuj go zauważyć. Sacrum Silentium. Po jakimś czasie ktoś wpadł na pomysł, żeby to po polsku napisać. Święte milczenie. Za jakiś czas znowuż inny mądry powiedział, no to może skróćmy to do tylko słowa milczenie.
Jeszcze inny za jakiś czas postawił, ta, po, powiesił tabliczkę z napisem cisza. I na końcu samym pojawiła się tabliczka nie czaskać drzwiami. I tak postępuje degradacja naszej świadomości wobec tego, że Bóg jest tu i teraz. Że trzeba nam milczeć, ale święcie milczeć, że gdzieś gubi nam się to święte milczenie, czyli milczenie, które pozwala nam zauważyć, zwrócić uwagę na świętość. I wtedy, jeśli tego nie ma, no to my się nudzimy. To wtedy adoracja Najświętszego Sakramentu nie tylko stwarza nam jakieś trudności, żeby wytrwać na adoracji, ale wręcz staje się czymś przykrym, no bo tracimy czas, bo się nic nie dzieje, nic nie słyszymy. No nie słyszymy, bo nie pozwalamy tej ciszy świętej przemawiać do nas. Nie pozwalamy sobie adorować Najświętszego Sakramentu. To jest ważne, żeby nie zagadywać też Pana Boga, bo to jest takie czasami zagadywanie samego siebie. Trzeba uczyć się mówić do Pana Boga, niewątpliwie. Trzeba uczyć się w pokorze mówić do Pana Boga, prosić, wielbić, przepraszać, dziękować. Ale trzeba też uczyć się, uczyć się milczeć. Taka ważna umiejętność słuchania. W związku z tym również taka, taka rzecz, taka sprawa jak nasza modlitwa ustna. I ja zawsze będę stał na stanowisku, że powinniśmy umieć modlić się na głos. Jakoś tak ostatnimi czasy jesteśmy nakłaniani do tego, żeby się modlić no właśnie myślnie, indywidualnie, gdzieś w głowie tworzyć te modlitwy, żeby nie wypowiadać ich na głos. Czasami ma to sens o tyle, że się modlimy gdzieś właśnie na adoracji Najświętszego Sakramentu i jest wiele osób i nie chcemy im przeszkadzać, wtedy jak najbardziej, ale wtedy, kiedy się modlimy chociażby na przykład modlitwę brewiarzową, warto jest wypowiadać te słowa, warto jest mówić te słowa po to, żeby je słyszeć. Jeśli święty Paweł Apostoł mówi, że wiara rodzi się ze słuchania, to pozwólmy sobie usłyszeć to słowo. Ono zupełnie inaczej będzie wchodzić do nas, w nas, przez nasze oczy, a jeszcze inaczej przez nasze uszy.
Pozwólmy sobie słuchać tego Słowa Bożego. I zupełnie inne rejony naszego mózgu się uruchamiają wtedy, kiedy patrzymy i wtedy, kiedy słuchamy. Jeśli to będzie komplementarne, jeśli to będzie razem, to o ile bogatsi jesteśmy wtedy. Oczywiście to nie chodzi, znowu trzeba wiedzieć i pamiętać o tym, żeby robić to na pokaz. To, co w Środę Popielcową słyszymy w Ewangelii, nasza modlitwa nie ma być na pokaz, ma być niejako w ukryciu, ale to, że ona jest w ukryciu, to nie znaczy, że musi być bez słów. Tego też trzeba się uczyć. Warto jest sobie to przepowiadać. I jakby jeszcze do tego, ileż pokus, rozproszeń byśmy minęli, gdybyśmy się właśnie modlili półgłosem chociaż, żeby słyszeć siebie samych. Wtedy niejako, tak powiem trochę w cudzysłowie, zagłuszamy te inne głosy, które się mogą pojawiać. I czwarta, czwarta, czwarte przykazanie. W modlitwie jak w przyjaźni nigdy się nie spiesz, lecz raczej ucz się cierpliwości. Nawiążę do tego, co powiedziałem wcześniej. Jeśli, jeśli mamy się zacząć modlić i możemy się modlić tu i teraz, to nie ma takiego momentu, który moglibyśmy nazwać zmarnowanym, jeśli go rzeczywiście nie zmarnujemy. Przykład z dzisiejszego dnia. Z dzisiaj. Przyszliśmy, no niektórzy przyszli na dziewiątą. Mogliście zmarnować ten czas. Mogliście się modlić. Kolejny przykład z dzisiejszego dnia. Zamierzyliśmy modlitwę brewiarzową. Nie było tego brewiarza, bo część z nas nie miała tych brewiarzy. Mogliśmy to zmarnować, potraktować jako czas zmarnowany, bo nie odmówiliśmy brewiarza. Ale zamieniliśmy to na inny rodzaj modlitwy. I żebyśmy zawsze pamiętali o tym, że Bóg nam daje okazję. Bóg nam daje okazję. I tak jak wcześniej powiedziałem też, my Go możemy mijać, nie zwracać na Niego uwagi. Ale możemy tę okazję łapać. Korzystać z tego, jak Pan Bóg nam pozwala się modlić. W danym momencie, w danym momencie my się nie pomodlimy brewiarza, nie pomodlimy się drogi krzyżowej. W danym momencie nie będziemy mogli się modlić mszą świętą. Ale przecież możemy się modlić zupełnie inaczej.
W danym momencie, kiedy Pan Bóg daje nam łaskę czasu na modlitwę. Nie musimy się nigdzie spieszyć, bo dokąd się spieszymy z naszą modlitwą? Co nam, co nam to da, że my się pospieszymy? Ryzykujemy, wręcz przeciwnie, ryzykujemy byle jakość. A każda byle jakość, każda byle jakość niszczy. Niszczy modlitwę, niszczy przyjaźń, niszczy jakąś relację, która mogłaby się zrodzić piękną. Byle jakość niszczy. Stajemy się bylejacy. A byle jakość to jest takie słowo, ono, nie wiem, czy ono występuje, nie pamiętam po prostu, czy ono występuje w Piśmie Świętym, natomiast występuje słowo letniość. Letniość to jest właśnie taka byle jakość. I Pan Bóg mówi, obyś był zimny lub gorący, bo jak będziesz letnim, to wypluję cię z ust moich. Byle jakość, taka miernota. Robię coś, jak to się mówi, po łebkach. Tak, byle tylko się nazywało. Byle odfajkować. To lepiej jest, to taki święty Kościoła Prawosławnego powiedział, lepiej jest odmówić jedno, jedno zdrowaś Mario, siedząc, niż pół godziny klęcząc myśleć o kolanach. My mamy takie swoje jakieś przyzwyczajenia. I teraz patrzymy tak, on nie klęczy, on powinien klęczeć. Albo wręcz przeciwnie, niech sobie usiądzie w końcu, po co tak stoi? Albo gdzie on się tak spieszy, albo gdzie on się tak wlecze z tym wszystkim. Dzisiaj w Ewangelii, zaraz, dzisiaj w Ewangelii kończy się ta Ewangelia takim bardzo ważnym czyta- cytatem, który mówi Jezus, nasz Mistrz. Szukam bowiem nie własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. Spróbujmy to odnieść no właśnie do modlitwy. Szukamy woli tego, który mnie posłał. Teraz mi daje czas. Daje mi dużo czasu. A kiedy indziej daje mi tylko mało czasu. Chcę wykorzystać to, ale wcale się nie muszę spieszyć. Ja nie muszę, kiedy mam trzy minuty na modlitwę, Powiedzmy rano, kiedy mam trzy minuty na modlitwę, to po co ja tam wciskam dziesiątek Różańca Świętego, jeśli to jest czas odpowiedni tylko na trzy zdrowaśki? To po co ja to tak robię? Wychodzi mi tylko z tego byle jakość, byle zaliczyć, bo ja muszę sam wobec siebie poczuć się usatysfakcjonowany, że odmówiłem dziesiątek Różańca Świętego. Tylko czemu to służy? Sam siebie wychowuję właśnie do takiej byle jakości. My musimy być świadomi tego, co nam Pan Bóg daje i czasami właśnie okiełznać ten brak cierpliwości. No bo chcielibyśmy więcej i więcej, a Pan Bóg ma swoją miarę dawania. Nie musimy się, nie musimy się nigdzie spieszyć. Owszem, są takie momenty w naszym życiu, gdzie wypada się pospieszyć, wyjść wcześniej choćby z domu, żeby nie spóźnić się i nie przyjść dopiero przed Ewangelią. To na pewno. To taki pośpiech na pewno jest wskazany. Czy kiedy umawiamy się z kimś na spotkanie, chcemy być punktualni. Na pewno to jest wskazane. Ale w praktyce modlitwy bądźmy cierpliwymi. Korzystajmy i najpierw zauważając Pana Boga, jak wchodzi w nasze życie, coraz bardziej się zaprzyjaźniając z Nim, bierzmy to, co nam daje, w jaki sposób nam daje. Nie na darmo tutaj używam słowa przyjaźń, bo ono jest takim swego rodzaju wzorem. Nie da się zaprzyjaźnić, yy, przeskakując jakieś elementy. Nie da się zaprzyjaźnić z kimś, pomijając jakiś etap tego rozwoju przyjaźni. Nie da się od razu zaprzyjaźnić przez to, że się rzucimy komuś od razu na szyję. Pierwszy raz go widzimy i rzucamy mu się na szyję, bo tak szybko chcemy się z nim zaprzyjaźnić. Nie, to będzie tylko i wyłącznie odstręczać nas. Chcemy przejść przez te etapy, zauważyć, porozmawiać na tematy ogólne, jak to się czasami mówi, obwąchać się nawzajem, tak, to to jesteśmy. Wchodzimy dalej i w tej przyjaźni i mówimy o takich wspólnych rzeczach, wspólnych rzeczach, które nas interesują. Takie wspólne rzeczy, pogoda, sport, no, obecnie polityka pewnie, chociaż polityka niebezpieczny temat. I dalej wchodzimy, zauważamy, że są rzeczy, które nas bardziej, nas, tylko nas dwóch, do siebie zbliżają, bo to jest jeden taki główny temat, który, na którym się dobrze znamy i dobrze się rozumiemy. Nie da się przeskoczyć od tego zauważenia od razu tam. Potrzeba tej cierpliwości wchodzenia i w modlitwie jest tak samo. Nie da się przeskoczyć od etapu Aniele Boży Stróżu mój do modlitwy kontemplacyjnej.
To jest czas, którego domaga się nasza modlitwa, nasza dojrzałość. My byśmy może i chcieli, mieli taki apetyt na to, żeby być mistykami. Mamy taki swój, aż powiem to, pseudopobożny apetyt, żeby być mistykami i próbujemy to przeskoczyć. Próbujemy to przeskoczyć przez pewne zewnętrzne stwarzanie pozorów. Żeby ludzie mówili, o, jak on, jak on się modli. A tak naprawdę raz, że to jest nasze wewnętrzne cygaństwo, kłamstwo, a dwa, to nas do niczego nie doprowadzi, jak tylko do jeszcze większego zagmatwania sumienia. Święty Franciszek w jednym ze swoich napomnień bodajże mówi e, takie bardzo ważne słowa, również i w tym temacie, że nie zacytuję tego dosłownie, nie przygotowałem sobie, teraz mi to przyszło do głowy dopiero. E, mówi tak: błogosławiony ten sługa Boży, który chce być takim, jakim chce go mieć Pan Bóg, ani lepszym, ani gorszym. Takim, jakim chce go mieć Pan Bóg. Ani lepszym, ani gorszym. My chcemy, tak jak dzisiaj mówi nam Ewangelia, szukać woli Bożej, a nie swojej woli. Nie przyszedłem po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. My na podobieństwo Jezusa Chrystusa też musimy mieć tę cierpliwość, że nie przyspieszymy tego bardziej, niż bardziej Pan Bóg tego nie przyspieszy. On może nam dać w każdej chwili ten dar życia mistycznego, kontemplacyjnego, bo to jest Jego wolna wola dawać nam skarby swojej łaski, skarby swojej miłości, swojego miłosierdzia. Natomiast my tego w żaden sposób nie jesteśmy w stanie wymusić. Możemy uprawiać teatr, możemy uprawiać cyrk, bo czasami to tak jest też, a nie wymusimy tego. Nie wymusimy tego. I sami tylko siebie, że tak powiem, pognębiamy. W modlitwie jak w przyjaźni. Nigdy się nie spiesz, lecz raczej ucz się cierpliwości. Amen.